Hej, z tej strony Kasia, witam Was na kanale Deserowa. Pokażę Wam dziś, jak prosto i szybko przyrządzić pyszne cynamonki w słodkiej polewie. A to wszystkie niezbędne składniki. Do pięciuset gramów przesianej mąki tortowej Basi dodaję osiemdziesiąt gramów cukru i pół łyżeczki soli. Wszystko dokładnie mieszam i odstawiam. Do dwustu pięćdziesięciu mililitrów ciepłego mleka wcześniej wybiłam jajko. Dodaję do tego siedemdziesiąt pięć gramów rozpuszczonego ciepłego masła oraz siedem gramów suchych drożdży. Wszystko dokładnie mieszam. I łączę ze składnikami suchymi. Taką mieszankę dokładnie wyrabiam szpatułką. Tak wymieszane ciasto możemy zacząć wyrabiać. Najlepiej sprawdzi się do tego robot z funkcją wyrabiania ciasta, ale możemy zrobić to oczywiście ręcznie, będzie to trwało po prostu chwilę dłużej. Bez względu, czy wyrabiacie ciasto ręcznie, czy w robocie, po wyrobieniu na koniec proponuję wysmarować blat odrobiną oleju i jeszcze raz chwilę wyrobić ciasto. Ciasto zrobi się bardziej elastyczne i mięciutkie. Tak przygotowane ciasto musimy odstawić teraz na godzinę do wyrośnięcia. Miskę, w której wcześniej mieszaliście nasze ciasto, wysmarujcie olejem, aby ciasto nie przywierało i użyjcie jej ponownie. Dzięki temu nie będziemy brudzić kolejnej miski. Nasze ciasto pięknie wyrosło. Smaruję blat małą ilością oleju, aby bez problemu móc je rozwałkować. Staramy się przed wałkowaniem palcami uformować ciasto w prostokąt. Dzięki temu łatwiej będzie nam rozwałkować ciasto do oczekiwanego kształtu i mniej więcej do tej grubości. Od stu gramów masła w temperaturze pokojowej zabieram kawałek i smaruję nim blaszkę, w której będziemy wypiekać nasze cynamonki.
Świetnie! Resztą masła smaruję nasze ciasto. Robię to bardzo dokładnie, aby cynamon, który będziemy posypywać nasze ciasto, miał się do czego przykleić. Dlatego wolę robić to ręcznie. Do posypania cynamonem użyję zaparzacza do herbaty, z tego względu, że ma drobniejsze oczka i łatwiej rozprowadzić nim cynamon. Możemy zabrać się za zwijanie naszych cynamonek. Robimy to bardzo delikatnie od samego początku, nie ściskając przy tym ciasta. To bardzo proste i szybkie. Tak zwinięte ciasto możemy zacząć kroić nożem na grubość około dwóch do dwóch i pół centymetra, nie grubiej. Jeżeli nóż klei się do ciasta, opróżcie go mąką. Dzięki temu bez problemu będziecie mogli kontynuować krojenie. Tak pocięte cynamonki możemy zacząć układać w naszej przygotowanej blaszce. Ważne, aby cynamonki były stosunkowo blisko siebie. Nie martwcie się, że podczas pieczenia połączą się. Taki jest ich urok i tego od nich oczekujemy. Dzięki temu pozostaną miękkie i puszyste. W przeciwnym razie podczas pieczenia narazimy je na spieczenie z zewnątrz. Tak ułożone cynamonki odstawiamy do ponownego wyrośnięcia na piętnaście minut. Po piętnastu minutach wkładamy je do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy je około trzydzieści czterdzieści minut. Gdy nasze cynamonki wypiekają się, zróbmy słodką polewę. Do dwustu gramów cukru pudru dodaję osiemdziesiąt mililitrów ciepłego mleka oraz osiemdziesiąt gramów ciepłego, rozpuszczonego masła i dokładnie mieszamy. Mleko możecie dodać partiami, aby kontrolować gęstość naszej polewy.
Nasze cynamonki wypiekły się. Bezpośrednio po wyciągnięciu z piekarnika wylewamy na nie naszą polewę. Możemy nasze cynamonki już kroić. Ja uwielbiam je jeść już po wystygnięciu, ale na ciepło są również fenomenalne. Smacznego!
Wielkie dzięki za Twoją uwagę. Jeśli wideo było dla Ciebie przydatne, koniecznie kliknij łapkę do góry, żeby pomóc nam przebić się przez YouTube'owy algorytm. Jeśli bardzo Ci się spodobało, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w ikonę dzwoneczka, żeby nie ominąć kolejnych pyszności, które mamy w zanadrzu. Do zobaczenia po deserowej stronie internetu.